Witam na Witominie. Biegnę do Gdyni Głównej, a ruszyłem z Gdańska Osowy. Staw Chirona. Tutaj Pacman. Wbiegam do lasu. To jest chyba sztuka współczesna. Bruk i wiadukt. Linia 201. Źródło Marii. Przecinam obwodnicę. Najpiękniejszy kościół w Gdyni. Fikakowo. Pobiegnę przez Karwiny. Zdecydowanie ładniejszy kościół. Wracam do lasu. I ponownie tory. Przechodzę przez źródło Marii. Rezerwat Kacze Łęgi. Zbiornik retencyjny Krykulec. Mocno pod górę. Widać bloki. Matka Boża Piłkarska. I Witawa Witomino. Ostatni kawałek lasu. Opuszczona wieża widokowa. Czuję się, jakbym wracał z gór. Motocykliści Mikołajek. Świętojańska. Zamęt dziś tutaj duży. Niedługo setne urodziny. Kończę wycieczkę na razie.